Osiem dwieście mam.
Milionów?
Mhm.
Z... Pałę Trumpowi obciągnąłeś, czy co?
Nie.
Uważaj!
Co?
Stój! Czekaj.
No.
Kurwa, ty to widzisz?
Nie.
Tu.
A no widzę.
Marek! Marek, kurwa! Kosmici! No kosmici normalnie statkami żółtymi nazywają się Cimonet. Cimonet. Mhm. Saturna, okej. La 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 la. A umiem bardzo ładnie śpiewać, od Kuby się uczę.
No tak?
Limitowaną brałeś. Aha, myślałem, że brałeś dla subów. Ale ładne są, naprawdę. Dobra jakość jest, można w tym ćwiczyć, na rowerze jeździć.
Dobry.
Dzień dobry. Słuchaj, yy, pytanie mam. Znasz może kogoś, kto się zajmuje nieruchomościami?
Nie mam pojęcia, ci powiem szczerze, wiesz? Nie mam pojęcia, dopiero co do miasta przyjechałem, nie mam tutaj, tutaj kontaktów za bardzo, wiesz?
Oho, oho, dobra, dobra, to idę do tego w kapeluszu, może on będzie wiedział.
Zobaczymy, jak bomba pierdolnie.
Doro?
Dobra, no, na razie.
Patryczek inwestuje trzy złote i sześćdziesiąt dziewięć groszy.
Patryczek? Też nie rozumiem, o co ci chodzi. Ale nieznany znowu dał sto. sto przecudownych, yy, przepięknych biców. Siema, słuchaj!
No, co tam?
Yy, znasz kogoś, kto sprzedaje domy nieruchomości Lonkale?
Mm, kto sprzedaje? No to słyszałem, widziałem dzisiaj na Twitterze, że wpisał, że Spadino Paracletti, że sprzeda jakiś dom.
Dziękuję za kolejne sto biców i Bartoś, piękne rozdanie.
Eee, I William Bratton się ogłaszał, ale nie wiem, czy on nie ma tylko na wynajem, słuchaj.
Jak on się nazywał? Skarpetki?
Spadino Paracletti.
Dobra, dobra, to ja ten...
Pisał, że sprzeda dom na północy miasta, wiesz?
Dobrze, to się będę do, na Twitterze, tak?
No, pisał coś na Twitterze.
I on jak miał na imię Spierdolino Palancetti, tak?
No, coś takiego, coś takiego.
Bardzo dziękuję.
Spoko, trzymaj się.
Spierdolino. Florek? To jest on, to jest kurwa.
Kurwa, nie wytrzymam z tym szpitalem zaraz.
Spierdolino Palancetti.
O kurwa, jaka B M A.
I to?
Ta, ta.
To jest moja B M A, nazywa się B M A moja i jeżdżę nią tylko i wyłącznie dzisiaj. W inne dni nie.
A ile to koni ma, proszę pana?
Osiem tysięcy.
To dobrze musi iść.
Osiem tysięcy raty mam, proszę pana.
To pan się chyba pieniędzy trzyma.
Nie, nie, kradnę.
To pan kradnie.
Co popadnie? Co w rączki wpadnie? Dziękuję za sto widzów. Olej.
No. To przy policji pan nie mówi.
Kaszankę.
Policja jedzie, pan przy policji nie mówi głośno.
I po policji daje łanpówki, proszę pana.
To pan chyba wpływowy w tym mieście.
I umiem pływać, ale tylko kraulem, bo żabką się topię.
Dobra, wie pan co, bo ja jestem w robocie, muszę spadać, także do następnego.
No, nie ma co się opierdalać.
Na razie, powodzenia.
Do widzenia. Co to kurwa jest?
Halo?
Dzień dobry, widział pan, jak spadło to?
No, no, leciało, leciało.
I proszę pana, pan ma na imię Spierdolino Palancetti?
Nie, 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 nie.
A zna pan takiego?
A gdzieś widziałem ostatnio, coś słyszałem o nim na parkingu, ale nie wiem za bardzo.
I jak pan go zobaczy, po, niech pan powie, że go szuka, szuka dycha, bo chce chatę kupić.
Chatę chcę kupić.
No, chcę chatę kupić.
Dobra.
A pan ma chatę na sprzedaż może, albo wie, kto ma na sprzedaż?
Dobra. Nie ma, nie ma. Nie mam nic, nie mam pojęcia.
I, a, y, no to wszystko w sumie, nie?
No, wszystko, wszystko.
I do usłyszenia.
No, trzymaj się.
O chuj, nowe spodnie podarłem.
Ojej.
Ja pierdolę.
Malle pięćset dwadzieścia inwestuje pięć złotych. No i eluwa.
Eluwina. Siemano.
No, siema.
Ścisz radio, bo nie słyszę, co mówisz.
No to, to ja byłem akurat.
Siemano, Kamilku. Ty tak ładnie śpiewasz.
No.
Pomyliłem cię z Randiem. Słuchaj, jest sprawa.
A.
Możemy się gdzieś spotkać na przykład na mechaniku?
Czemu na mechaniku?
Bo jest do spotkania obgadanie. Albo ci wyślę G P S, bo znam taką fajną miejscówę.
No to dobra, to ja się... Albo to, to, to dobra, to wyślij.
No ci wyślę G P S. No, no, no.
No siema.
Dobra.
No jadę.
Ja już też sobie jadę.
No jadę, bo ten zajebał tu przy tym zjeździe, wiesz?
Kto zajebał?
Mm, No ja, bo na bramce mnie chcieli policzyć. Ja mówię, taki chuj, bokiem jadę.
No dobra, to jeszcze chwilę poczekam.
Ja już jestem.
Dobra.
Elo.
I no elo. Przemku, Twitch Prime. To jest to. Witamy.
A ty tam jesteś. A ja pierdolę do samochodu. Aha. A bo ty jesteś w sumie detektyw, kurwa, mogło ci nie zauważyć.
No. O, się by się wyjebał na głupi ryj. I słuchaj, Picikela.
No. No ile i do kiedy?
I po... Nie, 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 nie. I...
No.
Znasz... Yy... Czekaj, jak on się nazywa, muszę sprawdzić w telefonie, mam zapisane. I Szpierdolino Palancetti znasz?
No to jest Skorpion.
Tak?
No.
Od kiedy on tak ma na imię?
No nie ma, no ty żeś go tak nazywał całe życie.
A jak ma na imię?
No Spadino Panakletti, chuj.
Chuj.
No.
I ma, możesz do niego zadzwonić, bo chyba ma nowy numer.
Nie, bo mam kosę z nim.
A daj mi jego nowy numer.
No nie mam. Bo ja z nim nie utrzymuję kontaktu, a on za ten dom chce siedem milionów.
A co on chce?
On jest je jebnięty jest.
Słuchaj, yy... co kurwa siedem milionów? Wiesz ile to jest?
No ja mam cztery... O, czekaj. osiem dwieście mam.
Milionów?
Mhm.
Pałę Trumpowi obciągnąłeś czy co?
Nie! Zrobiliśmy ściepę na Toyotę, wiesz?
I, i co?
No i wycofali z licytacji.
I ty nie oddajesz nikomu siana, bo jesteś z policji, ci nic nie zrobi, tak?
<laughs> No.
No i króciutko. Słuchaj, możesz odstawić też swojego rzęcha i pojedziemy moim?
A to twoje to jest nic nie warte. Tak, ty.
Nic nie warte są te twoje dzieciaki ad- z adopcji.
Jakie adopcji? To, to moje dzieciaki są.
No przecież co mi pokazywała mi cipę i tam nic nie było rodzone.
Oskar inwestuje trzy złote. Siema.
No bo ona przecież wyszła bokiem.
Siema. Bokiem to jest ciąża pozacipna. Dobra, weź się, chodź ze mną.
No dobra. A mam coś dla ciebie.
Się bardzo cieszę.
A wiesz co?
Co pierdolisz?
Wiesz, co ja mam dla ciebie?
Uchyl szybę, bo cię gówno słyszę.
No przecież uchylona jest.
No.
Wiesz, co mam dla ciebie?
No.
Musisz co powiedzieć?
Co?
Gówno.
<laughs> I serio nasrałeś siatkę i położyłeś, czekasz, żeby mi to dać?
No.
<laughs> Ja pierdolę.
Jademy.
Jedź.
Ale gdzie?
Na parking.
To tam!
Cikala głupi. Jeszcze nie wypłaciłem. Ja lokal potrzebuję. Muszę zrobić ekipę łysych, nie?
No dej mu, dej mu, dej mu, dej mu, dej mu teraz. Dej mu, dej mu.
Żeby skończył jak twój?
Co jak mój? To jest B M W, daj spokój.
Twój... Na zło.
No. B M W to kupuje osiemnastolatek, jak odbierze prawo jazdy i pierwsze co robi, to jedzie po E trzydzieści sześć. Ważne, żeby progi były całe, żeby u mechanika za miedzą, rozumiesz, nie wchodziły łapy. No i chuj. I już jest na samochód. No i w gazie musi być.
No musi. jeden osiem najlepiej.
Gdzie jedziemy?
A jak ma i jest, to myślisz, że jest drifterem.
No.
Słuchaj, yy... no ty mi powiedz, gdzie jedziemy.
No ty mi chcesz powiedzieć, gdzie jedziemy.
Słuchaj, zaznacz na nawigacji, gdzie jest lokal do kupienia albo jakaś melina.
No. To ja ci powiem.
No.
Yy, tu prosto jedź, no. No.
Jak daleko?
Jedź, jedź. No i tu, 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 tu.
Tu?
No.
I to jest... I co to jest?
No Melina.
Ty.
Masz siano?
Ile kosztuje?
Nie no, czy masz siano przy sobie?
No czekaj, muszę po- zobaczyć portfel. Mam sześćdziesiąt jeden tysięcy.
Sześć tysięcy? To chodź.
Sześć... A ja mam te brudne, co miałeś mi dać czyste.
Ja do ci... A, no to nie.
Ale czyste mam też.
Proszę. I chodź, odwiedzisz tu? Chodź. Bo tu są takie domy wizytowe, możesz sobie sprawdzić, nie? I teraz patrz, ja do ciebie dzwonię, ty odbierasz
Wizytowe? Y, no.
i, w, i wchodzimy. Odwiedź ładnie. No i zobacz. Jest.
Ty! Możesz się nie rozłączać, kutafonie?
Ale nie wyzywaj dla mnie.
No, bo mi zasięg się skończył. Nie, moja wina, moja, moja. Zrobisz mi kawkę?
Dobra, słuchaj. I co, podoba ci się to?
No, eee... O kurwa, ktoś kaszle, to już sąsiadów mam.
No.
Ja pierdolę, ktoś tu mieszka?
Nie jeszcze.
O, farelka jest.
No.
Farelka mnie jara, więc ciepła. Ty, ale lustro mam ujebane koło tego, koło tej wanny, gościu, co jest pomalowane.
I- A to nie jest lustro umalowane, to jest lustro takie, to witraż.
Witraż, jak w kościele, tak? U Tadzia?
No.
A te drugie lustro, to jak ja mam na nie patrzeć, jak jest wypukłe?
A to jest... Yy, yy, ta.
Co to jest?
Mówi się na to, poczekaj, jak malarz ma tom. Yy, tom. Yy, nie wizję, tylko tom.
Inspiracje.
Inspirację. No, to jest inspiracja.
A to fajna. Y, a ten?
No. O.
No czekaj, patrzę sobie, a kran ciepła jest, zimna jest. I dlaczego w śmietniku jest podpaska?
Gdzie?
No tu.
To jest na zapas.
Mhm. Dobra, a dlaczego nie ma...
Jak przyjdzie jakaś świnia do ciebie.
Słuchaj, wytłumacz mi jedną rzecz.
No. No.
Dlaczego do telewizora nie ma dekodera, tylko jest y, y, kosz do koszykówki?
No ale jest wideo.
Ale czemu jest kosz do koszykówki na telewizorze?
Ale no to na dole jest dekoder i jest wideo.
A no jest wideo.
A to jest, to jest to. To baby nie noszą.
Tylko monto na ryj.
No, homonto, ta.
Zakładasz i ruchasz, wiem, wiem.
Pas w obciąganiu. To jest to właśnie.
A czemu, po co mi książka?
Żebyś był jeszcze mądrzejszy.
Przecież kurwa ja tego nie przeczytam.
Przeczytasz.
G O G A. Bez sensu, nie?
Yoga.
Kto? To ty masz inną.
Yoga. Aha. Ja mam I O G A.
O, dodatkowy ten, y, pościelenie jest.
No. Ma teraz i
Dobra, y, o, fab chusteczki i analny lubrykant.
No.
Lubię to wszystko.
Gdzie?
No za fab chusteczkami jest anal lubrykant.
A to jest odkażacz.
Do analnego lubrykanta.
A no w sumie anal lub.
O kurwa, jak jest wysoko ten telefon, że ja nie dosięgnę. Trzeba zniżkę załatwić.
Który telefon?
No.
A to jest telefon do domofonu, to, to nikt tu nie będzie dzwonił.
Ty?
Nie?
Ty kurwa sąsiadka cały czas kaszle, ona nie ma jakiejś choroby?
Ona po prostu daje znać, że stary poszedł do roboty.
Ha, i mam przyjść przez okno?
No.
Ile, ile za tą chatę?
No nie wiem, a co mam załatwić?
Zadzwoń.
A, mam przedzwonić?
Zadzwoń normalnie. Zapytaj się, czy za brudne mogę kupić. No chodź tu.
To już wyszedłeś.
No przecież co tam będę dłużej robił, no.
Elo.
I siema.
Słuchaj, no to jest...
A mo powiedz, że mogę tu yy, na pustce stać czasami. Mam papiery na to.
Jeszcze jedno jest takie ładne mieszkanie. I ciebie by mogło to zainteresować.
Gdzie?
Jedziemy.
To prowadź, bo ja teraz będę jadł.
Ty całe życie wpierdalasz.
Ała, się zahaczyłem chujem. <laughs> O, o, lusterko, ała.
<laughs> No, się chujem zahaczyłem. Otwórz to barachło. O.
Moje sonku. Jaka chata?
Taka z alusami.
No tak, żebym mógł koks trzypać.
No. Opierdoliłem ostatnio trzy kilo.
Czego?
Koksu.
Ale skąd miałeś?
Za, za siedemnaście i pół miliona.
A masz osiem.
No ale mam osiem, no bo osiem y, przejebałem na szampana.
Ja myślałem, że na te ryby, kurwa, w tempurze ty jesz cały czas.
Ja nie wiem już takich rzeczy.
Ty?
No.
Co ty dodałeś na kolego, na kolego dramie?
Co dałem?
Kurwa, tyle słodkości masz? Wiesz, gruby.
<laughs>
Ja dzisiaj przeglądam kolego story.
No.
Patrzę. Kurwa, mówię, ja pierdolę. Obserwuję sklep ze słodyczami. Patrzę, a to picikela jebany.
To ja sąd... Ja bym bardziej powiedział, że to jest yy, hurtownia.
Gdzie to masz?
Co?
No bo jak będę szedł po resztę rzeczy do was do chaty, to bym te chipsy wziął.
Nie powiem ci. Nie powiem.
Uważaj!
Co?
Stój! Czekaj.
No?
Kurwa, ty to widzisz?
Nie.
Tu.
A no widzę.
Ja pierdolę, czekaj, dzwonię do Marka.
Wiesz co to jest?
Czekaj, kurwa, Marek ma zajęte, ja pierdolę. Ej.
To yy, bardziej przy metalowym, przy metalowym. Lepszy zasięg, lepsze pole, przebicie.
Dobra, czekaj. O, Marek! Marek, kurwa. Kosmici. No kosmici normalnie statkami żółtymi nazywają się Cimonet. Cimonet. Mhm. Saturna, okej. I co, na, na policję iść i czym...
Strzelać do nich czym? Dziewicami. Dobra, dobra. No siema.
To nie, nie szczelimy.
Kurwa, nie mamy amunicji.
W całym świecie nie ma amunicji.
Broń jest, ale nie ma amunicji, bo to musi być dziewica siedemnaście lat.
A to nie, to co ty?
Nie chuja.
Nie ma opcji.
Ja mam kolegę, który pęka piętnastki.
Poczekaj. O fuj.
No on ma trzynaście.
<laughs>
Co ja kurwa powiedziałem? Nie mamy amunicji.
Masz siano. I chodź.
Dobra.
Dobła.
M R Nobody tysiąc siedemset
No co ty jesz?
No, gumę.
siedemdziesiąt jeden inwestuje trzy złote.
Gumę.
Tą kawiarnię
Mhm.
A gumy się nie je.
negocjuj, dobra miejscówka i lokalizacja, można by zaplecze coś spróbować rozbudować.
Chodź. No kurwa jest.
O, jadę, jadę. Zobacz, jakie ładne od razu.
No jedziemy.
O, i, i jesteśmy.
Kawiarnia sprawdzimy. I tu?
No. Zamknij to barachło. I chodź.
Ty możesz przestać do mnie... A, cześć Picikela.
No cześć. I słuchaj, pierwszy pokój po prawej stronie.
I co?
Alusy.
No?
Zajebista sprawa. Centrum dowodzenia całe.
Czekaj, dam, dam ci na głosik. No, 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 opowiadaj.
Całe centrum dowodzenia, nie?
No.
Następny pokój.
No.
Eee, no następne centrum dowodzenia, nie?
No czekaj. Kurwa, gumę jem w smaku kurczaka, wiesz?
Aha.
No fajne te komputery, będę mógł sobie live'a zrobić.
No. Teraz tak. Następny pokój to już jest rozbudowana.
O kurwa, tego się nie spodziewałem po otwarciu pokoju następnego.
No właśnie.
Ja jebie, ale dywan, mam palmę. Nie, to jest dzban, nie. To jest...
Dywan.
Nie, nie, to się jak nazywa takie, co masz? Doniczka.
Wykładzina.
Nie, doniczka, tam są kwioty.
Donica.
Mhm.
Słuchaj.
To, czego nie ma czternastolatka, donic, no.
Kuchnia. Donic, no. Yy, jak wejdziesz po lewej stronie,
Kurwa, drzewo z jabłkami. Po lewej stronie, no.
to masz sypialnię i garderobę.
No, ci powiem. Tu jakaś dupka mieszka chyba, wiesz, bo są... Y,
Tu nikt nie mieszka.
to zostawiła ciuchy.
To jest, to są te domy takie, wiesz, te wizytowe. Tak to się chyba nazywa.
Pokazowe.
Pokazowe, no. Następny pokój.
Wychodzimy.
No.
Ostatni po prawej.
I tu jest Somin, będzie mogła mnie przepytywać na tym.
No, łaźnie masz tu.
Kurwa, ale łazienka jak za Gierka. Kojarzysz Gierka?
No. Ja grałem z nim w bierki.
Ja kiedyś też grałem z nim. Ja od niego brałem siano, a on na psach nie mówił nic.
Bierki? Aha. I teraz chodź. Lecimy, wychodzimy tym, tym, co przyszliśmy i do góry.
Jeszcze do góry jest?
No, a do góry jest kozak. Znaczy do góry jest tylko jedno pomieszczenie, ale jest piękne.
Zajebana chata, nie? Dobra, a powiedz mi, a ten warsztat, co tu jest, nie?
No.
To se mogę też wtedy wynająć?
To chyba nie.
Bo wiesz, ja umiem mechanikę, nie? O ja pierdolę, jaki telewizor!
Nie umiesz. No. Jakbym już gdzieś takiego widział.
Kurwa, zajebisty. Elemis.
Elemis.
I, a sofa? Też fajna.
Nie, to nie jest Elemis, to jest...
O luj, będę, si- będę sikał sobie na tych przechodniów. Mam okno na ulicę.
No, no, może tak być.
Dziękuję, misiu za suba. Ile za nią?
I teraz... No nie wiem, no to, to też mam pogadać o niej?
No, tym bardziej.
No dobra. No dobra.
Tu jakbym dupkę wziął na Netflixa albo jakiegoś innego Twitcha, to gościu.
No. A te malowidło ci się podoba, czy do wyjebania?
Tu? Na ścianie takie?
No.
Nie może być napisane dycha?
No w sumie.
Zapierdol mi dycha. Powiedz kurwa wujowi, że ma dycha napisać.
Dycha.
Mhm.
No dobra.
Wejdi, przepraszam, że tak zajadłem.
Yy, no nie wiem, co ci jeszcze mogę pokazać, no.
Trzy miesiące, bardzo dziękuję, że jesteś ze mną.
A to u mnie nie możesz mieszkać, czy co?
Nie mogę, bo Somin mi się zaczęła podobać.
No to bierz ją.
Pierdolę, kurwa, jeszcze utrzymywać trzeba.
To ja, to, to tanie nie jest.
Ta nie jest dwa, że się już dwa razy z nią pokłóciłem po seksie.
Mówisz?
No, się kochaliśmy w mojej głowie i się od razu po tym kłóciliśmy.
<laughs>
Pierdolę te, takie związki.
No to nie, to to nie ma sensu. I te, teraz tak myślę, gdzie ja cię mogę zabrać?
Weź mnie od tyłu na kanapie.
Mm.
<laughs> Żartuję.
No to dawaj.
Nie, nie, żartuję. Ja mam...
No chodź.
Mm-mm.
Wychodzimy.
Nie mogę.
Wychodzimy.